Look up, look after, look at, look for, look up to, look out, look into. One na pewno nie oznaczają patrzeć ani wyglądać. Witajcie, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać tak zwany jezyk potoczny. Jezyk potoczny to jest ten język, który najczęściej jest używany przez Brytyjczyków i najczęściej z nim obcujemy, będąc za granicą. Niestety, jeśli chodzi o nasze polskie szkolnictwo, to mały nacisk jest kładziony na jezyk potoczny. Częściej uczymy się tak zwanego języka literackiego w naszych podręcznikach na różnego rodzaju kursach językowych czy w szkole. Główny nacisk położony jest właśnie na język literacki. Natomiast spędzając czas za granicą, <laughs> bardzo często spotykamy się właśnie z tym potocznym językiem. Jednym z elementów potocznego języka są tak zwane phrasal verbs. Phrasal verbs to są tak zwane czasowniki frazowe. To są czasowniki, które bazują na przyimkach. Przyimki to są te drobne części mowy w postaci on, in, for, after i tak dalej. I phrasal verbs mają to do siebie, że mają pewien czasownik, który jest głównym czasownikiem. Na przykład dzisiaj będziemy sobie mówić o czasowniku look, czyli patrzeć, wyglądać. Natomiast w momencie, kiedy do tego czasownika look dodamy jakiś przyimek, na przykład for, albo at, albo out, to ten nasz czasownik look zaczyna zmieniać swoje znaczenie i oznacza coś zgoła zupełnie innego. Stąd phrasal verb, czyli czasownik frazowy, to jest czasownik, który jest łączony z przyimkiem i przez to, że połączony jest z danym przyimkiem, no to zmienia swoje znaczenie. Na pewno z Was większość zna czasownik look. Czasownik look jest bardzo popularnym czasownikiem w języku angielskim. Jego podstawowe znaczenie to jest patrzeć bądź wyglądać i on oczywiście występuje w dość dużej ilości czasowników frazowych, więc jest wiele czasowników frazowych z użyciem look. Jest także bardzo dużo wyrażeń za pomocą look, które też sobie w pewnym momencie zrobimy. Specjalnie nagram dla Was odcinek z wyrażeniami z look. Jeśli chodzi o dzisiejsze czasowniki, to zajmując się czasownikami frazowymi, czyli tak zwanymi phrasal verbs, o których Wam już mówiłam, to na pewno trzeba pamiętać o tym, że podstawowym czasownikiem frazowym jest czasownik look at. Look at to jest patrzeć na. Stąd jeżeli ja patrzę na kogoś, to powiem I'm looking at you, patrzę na ciebie. I'm looking at myself in the mirror, patrzę na siebie w lustrze.
Co jest istotne tutaj, trzeba pamiętać o tym, żeby unikać tak zwanego polonizmu, dlatego że na w języku angielskim to jest on. Bardzo rzadko spotykamy takie połączenie look on, ono też jest poprawne jako patrzeć na, jednak bardziej to jest język amerykański niż brytyjski. Brytyjczyk raczej powie look at something, somebody, patrzeć na kogoś, na coś. No i w takim razie przechodzimy do kolejnego phrasal verb, czasownik frazowy z after. Przyimek after oznacza po. Natomiast jeżeli dołączymy go właśnie do czasownika look, to wyjdzie nam look after, czyli opiekować się kimś bądź czymś. Więc przykładowo, jeżeli mam akurat na przechowaniu psa od moich sąsiadów, bo oni pojechali na wakacje, no to mogę śmiało powiedzieć I'm looking after my neighbor's dog, czyli właśnie opiekuję się psem moich sąsiadów. Ciekawa sytuacja jest w momencie, kiedy chcecie użyć czasownik szukać w języku angielskim. W języku angielskim szukać ma wiele odpowiedników, między innymi właśnie w postaci czasowników frazowych. Jeżeli do look dodacie przyimek for, to wyjdzie nam look for, czyli szukać. Natomiast możecie też się spotkać z drugim znaczeniem wyrazu szukać w momencie, kiedy do look dodacie up, look up. Look for to jest ewidentnie szukać, czyli na przykład gdzieś położyłam moje okulary, nie umiem ich znaleźć, chodzę po całym domu i wtedy powiem I'm looking for my glasses, szukam moich okularów. Albo wchodzicie do sklepu i szukacie spodni, jeansów, to powiecie Hi, I'm looking for a black pair of jeans. Cześć, szukam czarnej pary jeansów. Natomiast jeżeli macie taką sytuację, że szukacie czegoś, przeszukując coś, to wtedy będziemy używać look up. Przykład, chcecie znaleźć znaczenie słówka w słowniku, to wtedy powiecie I'm looking up my dictionary to find the meaning of this word, czyli przeszukuję, szukam tego słówka w moim słowniku, by znaleźć jego znaczenie. Inny przykład, chcecie znaleźć numer kontaktowy do kogoś na swojej liście kontaktów, to powiecie I'm looking up my contact list to find your phone number, czyli przeszukuję moją listę kontaktową, by odnaleźć Twój numer telefonu.
No i z look up trzeba też uważać, dlatego że w momencie, kiedy za look up postawicie jeszcze to, to znowu nam się zmieni znaczenie tego słówka. To już nie będzie szukać, tylko to będzie to samo co admire, czyli podziwiać. Przykład. Who do you look up to? Kogo podziwiasz? I look up to my parents. Podziwiam moich rodziców. No i jeszcze na zakończenie krótko zwięźlej na temat, czyli czasownik frazowy uważaj, uważać, look out, czyli do look dodajemy przyimek out. Bardzo często ten czasownik możemy usłyszeć w sytuacjach, kiedy ktoś nas ostrzega przed czymś. Na przykład wchodzimy na drabinę i ktoś nam powie look out or you will fall down, czyli uważaj, bo spadniesz. W ogóle w języku angielskim jest tak, że czasownik uważać ma dużo swoich odpowiedników, właśnie między innymi w postaci czasownika frazowego look out. Dziękuję Wam za pooglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że chociaż troszkę rozjaśniłam Wam meandry związane z czasownikami frazowymi. Zachęcam Was do uczenia się tych czasowników, bo naprawdę jest ich mnóstwo w języku angielskim i są bardzo często one używane przez Brytyjczyków, szczególnie w codziennych sytuacjach. Także jak najbardziej phrasal verbs możemy sobie zakwalifikować do tak zwanego języka codziennego. Natomiast jeżeli przygotowujecie się do matury zarówno podstawowej, jak i rozszerzonej, to zaznaczam Wam, że i tam są czasowniki frazowe, więc jak najbardziej zachęcam Was do ich uczenia się. Te, które Wam podałam dzisiaj w tym odcinku, to jest taka podstawa z zupełnej podstawy, więc jak najbardziej możemy zakwalifikować te czasowniki frazowe pod maturę podstawową. Jeszcze raz dzięki za pooglądanie tego filmiku. Zachęcam Was do wciśnięcia łapki w górę, do subskrybowania, no i oczywiście do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie.